Dzień dobry, mam nadzieję, że z, będzie nas i widać, i słychać. Mieliśmy troszeczkę opóźnienie w związku z problemami technicznymi, ale witam wszystkich zainteresowanych z otwarciem ofert w postępowaniu w trybie zapytania ofertowego do trzydziestu tysięcy euro na opracowanie dokumentacji medycz-, dokumentacji projektowej na budowę ujęcia wody wraz ze stacją uzdatniania wody, pompownią wody, zbiornikami wody i odcinkami wodociągu w Siennej w gminie Stronie Śląskie. Na przedmiotowe zapytanie ofertowe wpłynęła w przewidywanym terminie, czyli dzisiaj do godziny trzynastej, jedna oferta. Wpłynęła to, za chwilę będziemy otwierali tę ofertę. Z, zamawiający zamierza przeznaczyć na sfinansowanie tego zamówienia osiemdziesiąt tysięcy złotych brutto. To by były te informacje takie ogólne. No w tej chwili przystąpimy jakby do otwarcia oferty. Oferta jest, jak widać, nienaruszona. Komisja w tej chwili będzie otwierała tę ofertę. I informuję, że oferta, która wpłynęła w, w wymaganym terminie przez zamawiającego, wpłynęła od firmy Ekena Mariusz Jarosz z siedzibą we Wrocławiu przy ulicy Zatorskiej sześćdziesiąt sześć przez sześć. Przedmiot oferty. Oferta dotyczy ogłoszonej przez gminę procedury zapytania ofertowego, znak sprawy G K P dwieście siedemdziesiąt jeden trzynaście dwa tysiące dwadzieścia kropka L S na opracowanie dokumentacji projektowej na budowę ujęcia wody wraz ze stacją uzdatniania wody, pompownią wody, zbiornikami wody i odcinkami wodociągu w Siennej w gminie Stronie Śląskie. Oświadczenie wykonawcy. Oferujemy wykonanie zamówienia zgodnie z zapytaniem ofertowym za cenę ofertową brutto sto pięćdziesiąt cztery tysiące osiemset złotych, słownie sto pięćdziesiąt cztery tysiące osiemset złotych. Zamówienie zrealizujemy w następujących terminach. Koncepcję rozwiązań lokalizacyjnych, budowlanych i technologicznych budowy ujęcia wody, stacji uzdatniania, zbiorników wody oraz sieci wodociągowej i kanalizacyjnej przedstawimy do czterdziestu pięciu dni od daty podpisania umowy. Kompletną dokumentację wykonamy i przekażemy zamawiającemu do trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego roku. Wniosek o wydanie pozwolenia na budowę w imieniu zamawiającego złożymy do trzydziestego pierwszego stycznia dwa tysiące, to jest omyłka, powinno być dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. I trzecie, kolejne zobowiązanie, uzyskamy pozwolenie na budowę do trzydziestego pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Wyrażamy zgodę na trzydziestodniowy termin płatności faktury od daty otrzymania faktury przez zamawiającego. Oświadczamy również, że zapoznaliśmy się z zapytaniem ofertowym i nie wnosimy do niego zastrzeżeń. Oświadczamy, że przedmiot oferty jest zgodny z przedmiotem zamówienia określonym w zapytaniu ofertowym. Oferta podpisana została przez pana Marcina Jarosza, właściciela firmy Ekena. Do oferty zostały załączone dokumenty. Myślę, że, że to już by było wszystko, co w tej chwili <clears throat> odczytaliśmy. Jeszcze przedstawię komisję w składzie. W zasadzie ona działa tylko dla potrzeb jakby z otworzenia i przeprowadzenia tego postępowania. Przewodniczącym komisji jest pan Lech Sadowski. Ja jestem członkiem komisji, sekretarzem tej komisji. W dalszych sprawach będziemy się już kontaktowali z państwem z, elektronicznie albo za pomocą operatora pocztowego. Na razie wynika, że, że kwota trochę przekracza naszą kwotę, którą mieliśmy do przeznaczenia. Zobaczymy, jakie zostaną podjęte decyzje w sprawie ewentualnego przyjęcia tej oferty. Na tym będziemy kończyli tą sesję otwarcia i proszę oczekiwać na dalszy kontakt i informacje w przedmiotowym postępowaniu. Dziękuję.